Cyprian, zdobywasz dzisiaj debiutancką bar- bramkę w barwach Stali. To jest twój chyba pierwszy seniorski gol dla Stali, której właściwie jesteś wychowankiem.
Tak, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszymy też, że szybko otworzyliśmy ten wynik. Szybko strzeliliśmy drugą, trzecią bramkę i dowieźliśmy ten wynik do końca.
No właśnie, prowadziliście po dwudziestu jeden minutach trzy do zera, ale w tej samej końcówce pierwszej połowy wkradł się błąd, który chyba trochę pobudził gości.
Tak, trochę pobudził jeszcze dodatkowo to czerwona kartka w drugiej połowie. Dało się trochę nerwowości, ale cieszymy się, że udało się dowieść do końca ten wynik korzystny.
Wydaje się, że chyba ta bramka Kamila Wojtkowskiego z rzutu wolnego trochę was uspokoiła, mimo wszystko Olimpia atakowała, ale tych sytuacji brakowało.
Tak, zdecydowanie. Kamil Wojtkowski ustalił, że tak powiem, można wynik, nas też uspokoił i Olimpia potem dominowała, ale przez to, że graliśmy w dziesięciu.